Cześć, serdecznie Was witam na kanale Fajna Telewizja. Dzisiaj unboxing Samsunga S10 Plus. Zobaczymy, co kryje się w tym tajemniczym czarnym pudełeczku. Prezentowany model S10 Plus to oczywiście znany wszystkim flagowiec od Samsunga. Zakupiłem go na aukcji po korzystnej cenie, ponieważ był on sprowadzany z innego kraju. Nie jest on po prostu z dystrybucji polskiej. Czy warto taki produkt kupić? Na pewno wydaje mi się, że jest to alternatywa dla aukcji, które aktualnie zalewają nasz rynek, czyli aukcji powystawowych. Są one często, produkty są tam prefabrykowane i nie zawsze są w pełni nowe. Tutaj mamy pewność, że produkt będzie w pełni nowy. Co do gwarancji musicie zabezpieczyć się w ten sposób, aby posiadać kartę gwarancyjną i dodatkowo dowód zakupu danego produktu z ceną i z danymi wszystkimi sprzedawcy, bo inaczej gwarancja po prostu nie zostanie uznana. Przed zakupem postanowiłem dokładnie sprawdzić tę kwestię i nie ma czegoś takiego, że na podstawie e-mail oddacie telefon na gwarancję, przynajmniej ten, który nie pochodzi z dystrybucji polskiej. Co jak widzicie, na naklejkę, czyli na plombę, która była oryginalnie, została naklejona druga plomba. Prawdopodobnie było to wynikiem oclenia, aczkolwiek nie wiem, nie jestem pewien. W każdym razie telefon był w jakiś sposób sprawdzany, ale mam nadzieję, że nie był używany. Odpakowujemy go dalej, sprawdzimy, co się kryje w tym czarnym pudełeczku, czy rzeczywiście telefon jest godny polecenia i czy warto oszczędzić te paręset złotych, a nawet i na poziomie 1000 złotych można tutaj spokojnie zaoszczędzić, bo koszty, czy też koszt zakupu takiego telefonu, który właśnie pochodzi z dystrybucji zagranicznej, to koszty pomiędzy 2700 do 2900, do 3000 się zmieścimy z tymi kosztami, a produkt polski, czyli dystrybucja polska w serwisach, czy też w autoryzowanych serwisach Samsunga lub też w sieciach handlowych sprzętu elektronicznego otrzymamy za około 1000 zł więcej, czyli za 3800, 3,5 tysiąca. Sprawdźmy, co mamy w środku. Oprócz samego oczywiście telefonu znajdziemy ładowareczkę. Ładowarka musi mieć wypukłe wszystkie napisy Samsunga, szczególnie ten napis na górze. Jeśli on nie jest wypukły, już możemy podejrzewać coś odnośnie oryginalności naszego produktu. Przejściówka z USB na USB-C, słuchaweczki, kabel USB, Kabel standardowy i w kablu jeszcze dodatkowa przejściówka z micro USB na USB-C, jeśli byśmy posiadali takie złącze w jakimś innym naszym urządzeniu. Słuchawki firmy AKG, także wyglądają przynajmniej dobrze. Sprawdzimy sobie oczywiście w najbliższych odcinkach, pokażę Wam porównanie tych standardowych słuchawek Samsunga właśnie z tymi AKG. Czy rzeczywiście one posiadają lepszą jakość niż te, które są dodawane do pozostałych modeli. No tutaj oczywiście Samsung się szczyci tym, że do najwyższych swoich modeli S dodają te słuchaweczki, które rzekomo są po prostu lepsze. Oczywiście tutaj złącze jack, no i tu ogromny plus dla S10, że jeszcze te złącze jack mamy. Jak dla mnie jest ono bardzo ważne, bo używam różnych wielu słuchawek, które właśnie są na okablowaniu standardowym, więc te złącze jack mi się przydaje. Być może ktoś go nie używa, nie potrzebuje, to takie złącze będzie zbędne. Dodatkowo jeszcze oczywiście kluczyk do karty SIM powinien się znaleźć w waszym pudełeczku. No i pudełko z zawartością różnych innych instrukcji, elementów papierowych. Co tam mamy? Sprawdźmy sobie. No i tu też powinna być właśnie instrukcja do naszego telefonu. No i tak jak się spodziewałem, w języku słowackim, jak widzę, i nie ma tu języku polskiego, no ale z instrukcją nie ma problemu. Co najważniejsze, aby telefon obsługiwał język polski. Za chwilę sobie to sprawdzimy. Włączmy sobie telefon, sprawdźmy sobie, czy w ogóle się on uruchamia. No i logo Samsunga się pojawia. Nie powinno być tu brandu z racji tego, że telefon zakupiony był tylko z dystrybucji innego kraju, a nie z dystrybucji operatora innego kraju. Tu też zwróćcie uwagę, spytajcie, dopytajcie się sprzedawcy o tą kwestię, czy na pewno produkt jest tylko z innego kraju, z innej produkcji, żebyście nie mieli dodatkowego brandu jakiegoś operatora czeskiego, słowackiego, czy też jakiegoś tym podobnego, bo to jest dodatkowo niepotrzebne, zbędne oprogramowanie. Nie wszystkie je jesteście w stanie odinstalować, trzeba dużo w ustawieniach pogrzebać, żeby całe oprogramowanie odinstalować, a zawsze ono pracuje, obciąża dodatkowo naszą baterię i nasz telefon. Jak widzimy, bez problemu możemy znaleźć język polski, czyli tutaj jest wszystko prawidłowo i wszystko ok. Zaznaczamy sobie opcje, które powinniśmy używać podczas użytkowania telefonu. Starajcie się nie zaznaczać domyślnie wszystkich opcji, ponieważ często tam są ukryte takie rzeczy jak śledzenie naszego telefonu, wysyłanie danych diagnostycznych, które do pracy z naszym telefonem zupełnie są zbędne, a Rzeczywiście, czy wpływają na jakąś poprawę jakości Google? Na pewno tak, ale no, jeśli nie chcecie się jakoś przyczyniać specjalnie dla ogółu i poprawiać jakość Google'a, no to najlepiej pominąć to, aby nie obciążać swojego telefonu dodatkowo. Jak widzimy, telefon się uruchomił. Są wszystkie aplikacje, jakie powinny być. Sprawdźmy sobie podstawowe jego działanie, na przykład aparat. Uruchamia się bez problemu. Przerzućmy kamerę, czyli teraz kamera przednia i kamera tylna. Nic tu się złego nie dzieje, czyli wszystko działa prawidłowo. Dotyk też wzbudza prawidłowe zachowanie, nic się nie zacina. Także telefon jak najbardziej pozytywny. Oczywiście więcej testów będzie na moim kanale i na pewno pokażę Wam w następnych odcinkach, jak telefon się spisuje w praktyce, bo telefon zakupiłem dla siebie, nie jest to żadna reklama. Telefon będę użytkował w najbliższym czasie. Na pewno większość filmów będzie nagrywanych tym telefonem, także będziecie mogli sobie zweryfikować jakość przede wszystkim pod kątem nagrań. To też właśnie z tego powodu wybrałem ten model, ponieważ nagrywa bardzo dobrej jakości filmy wideo w 4K i 60 klatkach na sekundę. Mamy do dyspozycji szerokokątny obiektyw i dodatkowo dwukrotny bezstratny zoom, czyli te trzy kamery tylne. Co do przednich kamer, to ta druga kamera jest tak jakby do głębi kolorów, czyli do głębi tła możemy zrobić lepszy efekt podczas tak zwanych zdjęć portretowych z efektem live focus, czyli coś na styl lustrzanki, że tło za nami jest rozmazane. Oczywiście testy zdjęć również zamieszczę na kanale, sprawdzicie sobie, jak faktycznie sprawuje się ten telefon w praktyce. Cały telefon powinien być ofoliowany i nie tylko przód i tył telefonu powinien być chroniony folią, ale również jego boki, całość, wszystkie narożniki, jak i karta SIM i szufladki powinny być dokładnie, szczelnie zamknięte folią.
Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że rozwiałem wszystkie Wasze wątpliwości dotyczące tego, co znajdziecie w pudełeczku z Samsungiem S10+. Tak jak widzieliście, mój model pochodzi z aukcji niepowystawowej, aczkolwiek przecenionej i tutaj ta plomba, która była oryginalnie, została przerwana, a jak widzieliście, naklejona została następna plomba. Pochodzi on z dystrybucji czeskiej, no przez to oczywiście cena jego jest okazyjnie niższa od cen sklepowych.
Sam produkt nie różni się, nie powinien przynajmniej się różnić, a czy tak będzie, będę go testował przez najbliższy czas, ponieważ kupiłem ten telefon dla siebie i nie będę tu go reklamował, czy też nie będę go jakoś specjalnie krytykował. Po prostu odczucia moje do tego telefonu z racji jego użytkowania na pewno pokażę Wam i zademonstruję. Dlatego jeśli nie subskrybujecie jeszcze mojego kanału, u dołu ekranu pod filmem znajdziecie przycisk subskrypcji, naciśnijcie go, dodajcie dzwoneczek, a otrzymacie powiadomienie i nie przegapicie żadnego odcinka na kanale Fajna Telewizja. Zapraszam Was serdecznie. Zobaczcie też w zakładce wideo, jakie odcinki dla Was jeszcze nagrałem. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!